O, jest Merghani, pa.
No ja leżałam na łóżku i słyszałam trzask.
Halo.
Halo.
Siema.
Siema, kto tam?
Nie wiem.
Co tam, co słychać?
Nic ciekawego w sumie, a tam?
Po co dzwonisz?
Nie wiem.
<laughs> Skąd masz numer?
Że podałeś mi kiedyś.
Co ty gadasz?
No serio. Nie pamiętasz o kolegach dobrych.
Nie wiem. No to powiedz, kim jesteś, mordo, nie poznam cię po głosie na bank.
Nie wiem.
No mów.
Trzymaj się, Merghani.
No mów, mordzie.
<laughs> Jak nie wiesz?
No nie wiem, no nie poznam po głosie, stary.
Ja. Jestem unikalny i oryginalny.
Normalnie. Jak?
Normalnie, no.
Kurde, mordeczko, nie wiem. Ale jak się nie znamy, to nie dzwoń do mnie, proszę, dobra?
Znamy się.
No nie wiem, dobra. Trzymaj się, bo prowadzę autko teraz.
A ja live'a.
Ono, streamer jakiś.
No.
Dobra, dobra, kończę, jo.
Gural z tej strony, pozdro. Wyłączył się.